Cześć dziewczyny. Dawno mnie znowu nie było, ale wracam do Was, tym razem z testem kilku, właściwie dwóch kosmetyków z wyższej półki i będzie to najnowsza paleta od Natashy Denony. Sam kartonik mam, prześwietla mi tu, elegancki, biały, z tyłu kolorki jakie mamy, wszystko opisane. W wyjęciu palety pojawia nam się karteczka z opisem, jaki cień, gdzie można użyć. No i sama paleta, główna bohaterka, piękna, biała. Oczywiście tutaj śliska, nie jest ona matowa, nie jest ona welurowa. Nie wiem, wiecie, tak jak było wcześniej, tylko jest to plastik, ale porządny, ciężki. No i cienie. Piękne. Co do samej jakości Nataszy, no to wiecie, jak zwykle ja uwielbiam Nataszę i same te cienie bardzo mi się podobają. Są bardzo przemyślana jest ta paleta. Jest podzielona na kategorie, tu jest jaśniej, tu jest takie pomiędzy, chociaż tu już jest ciemniej, tak bardziej w brąz, tu jest w róż. Ślicznie można dwa makijaże nią zrobić. Prawda jest prześliczna ta paleta. Nawet powiem szczerze, dla początkujących gdzieś tam, prawda, osób, które chcą się gdzieś malować, to jest ona naprawdę bardzo pomocna. Bardzo taka, uważam w ogóle, że Nataszy cienie są bezbłędne, są świetne, więc jak najbardziej na tak. Oczywiście zobaczymy, z czym to się je. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Więc nałożę sobie bazę ze Smashboxa. W ogóle jest to baza, która już jest niedostępna i używam jej tylko na większe wyjście, ewentualnie właśnie do takiego testu. Natomiast to jest test właśnie może nie tak długotrwałości, bo oczywiście ja nie będę używać, wiecie, nie wiadomo ile, tylko aby to będzie tylko test. Test, wiecie, a nie na zasadzie trwałości, ale przetestujemy, zobaczymy. I dołożę sobie może ten, jeśli jest ten R1, ten R1, bo ten jest bardziej żółty. Ten już jest perłowy. Więc nałożę sobie ten. Nie ściągam folijki, nie zdejmuję. Tylko już zwyczajnie nie przeszkadza mi ona. Nałożę właśnie ten bardziej żółty cień.
Okej, on nie jest żółty, on jest taki beżowy. To jest tak. Tak, to jest beż. Typowo beżowy cień. Myślałam, że on będzie bardziej żółty, ale on jest beżowy. W ogóle się minimalnie, prawie że nie pyli ta paleta. Prawie że się nie pyli. Dosłownie, no nie, w ogóle ja tu nie widzę pylenia. Teraz nałożę sobie na łuk brwiowy, wewnętrzny łuk. Teraz może przybliżę troszkę. O. Może ten cień, on jest taki troszeczkę szary. No i mam troszeczkę dylemat między P2 a Y2. On jest cieplejszy, może ten, o ten P2. Może ja Wam będę mówiła w ogóle nazwy, wtedy możecie sobie bez problemu znaleźć w internecie, a ja nie będę podnosić co chwilę tej palety, bo też boję się, że ją upuszczę i będzie problem. To jest cień, no taki typowo przejściowy. Ok, on mi nie powala pigmentem. Ale po trzecim razie coś widać. No patrząc w to lusterko większe, troszkę nabiera to oko kształtu. Ale to jest taki właśnie, no nie, tak musi być. Wydaje mi się, że jest troszkę bardzo prześwietlona. Nie. Przepraszam Was, musi tak być, bo inaczej się nie da po prostu. Z moją lampą. No dobra. To jest P2. No i no coś tu widać w dużym lusterku, ale to jest teraz ja sobie cień może taki C2. On jest chłodny. Ja jestem w chłodach w ogóle. Sino troszkę wyglądam, ale spróbuję go tutaj tak, wiecie, przy samym zewnętrznym kąciku. O, bardzo ładnie to wygląda. Wow. Ale jestem w szoku, bo ja ogólnie nie jestem za... To jest taki szaro-bury cień.
Taki tutaj szarak. Średnio takie lubię, ale o jak testować, to testować. Nawet czasami trzeba wyjść poza strefę komfortu, nie? Do ciepłych jeszcze wrócimy. To jest tak bardziej chyba na przetestowanie pigmentu. Ok, ja już trzecią warstwę nakładam, no i tu się buduje ładnie. Teraz wezmę drugi pędzel. I tą Y dwójką cieplejszą, jednak ja troszeczkę ocieplę. Delikatnie, dosłownie, wiecie, żeby to nie robić błota w górze. O, nad tym. Od razu jest taki inny kontrast. Inaczej to wygląda. Mam nadzieję, że to będzie widać. I ten szary się wybił faktycznie. Tu widać, że to jest szarość. No, paleta się odrobinę pyli. Nie jakoś bardzo, ale odrobinkę. Dobra. To jest to. Teraz sobie wezmę, wiecie, te rudości takie cieplejsze. One są bardzo mocno, natomiast tu nie ma typowego matu, takiego ciepłego matu. Ten Y2 jest chyba najcieplejszym matem. Takim, wiecie, matem, matem. I ja już go bardziej dobudować nie mogę. Wybija i troszeczkę tu widać ten Y2, tą dwójkę. Jest cieplejszy. Dobra. Wezmę sobie może tym samym pędzelkiem. W1. On jest taki, to nie jest mat, to jest taka satyna. No, widać, że mi przebija ta szarość, ale to absolutnie mi nie przeszkadza. Bo o, widzę, że mi ta szarość po prostu wybija ten taki ciepły brąz teraz. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. To jest kolor W1. To jest, myślę, fajna paleta raczej dla makijażystek, które chcą mieć po prostu, wiecie, wybór w cieniach zarówno. Podoba mi się ten cień. On jest, tu jest niby taki satynowy, błyszczący, o, ale na oku tak nie wygląda. Na oku wygląda jak mat. To już jest fajne.
Ale ta szarość gdzieś mimo wszystko gdzieś przebija. Gdzieś tu widzę przebija, więc też super. Dobra, wezmę ciemniejszy cień. To nałożyłabym takim, wiecie, pędzelkiem bardziej. Tu mam taki jakiś, o, pędzelek taki. I może nałożę W3 brąz. O, to jest brąz piękny, taki jak w poprzednich paletach oczywiście Nataszy. Uch, aż chyba za mocno. Czy wy to widzicie? Ja to jeden raz namoczyłam pędzel. Ja sobie to tutaj rozłożę i zaraz będę rozcierała. Okej, troszkę mi tu za dużo tego nałożyłam, tego cienia, bo on mi przykrył całą tą rudość, to ciepełko. Chociaż może w aparacie tego tak w tym, może mi się wydaje? Mi się tylko zdaje w dużym lusterku, w małym lusterku to tak widać. W dużym i tutaj w podglądzie widzę, że widać tą rudość troszkę. Dobra, teraz jeszcze tym ciepłym, może teraz tym R3, to jest taki bardziej różowy cień. Może nie, wiecie co, wezmę inny. P2 to jest chyba róż, beż. To jest beż. Ja tym beżem tu delikatnie, tak delikatniutko tu. To jest P2. O, tu między tym a tym cieniem, nie? Przy samym tym ciemnym. P3. Teraz biorę P3 na pędzelek. W samo załamanie. Wewnętrzne oka i widać różnicę tu. P2 jest bardziej beżowy było. P3 <laughs> to jest bardziej różowy, ale ciemny. To jest ciemny róż.
To jest tak. Możecie tak bardzo tego w podglądzie nie widzieć na filmie. Teraz spróbuję jeszcze P3 i może R2, to jest różyk. Nałożę tu na wewnętrzny. No, ta R3 widać ją. No, coś tam, chociaż w sumie one się chyba zlały. Zlały w jedną całość. Ale sama jakość niczego sobie. Jeszcze na dolną powiekę bym użyła W2. Tutaj jest taki dwie bardziej brązowy cień. Ciepły brąz, nie? Przetestujemy go. Ok. Też ładnie się tu nanosi. Super. I połączę to może tą W3, żeby to nie wyglądało tak, wiecie, znikąd. O. Zobaczymy błyski. Tu w ogóle z błyskami jest, tak powiem szczerze, marnie, bo jest tylko jeden jasny błysk. Jak dla mnie to jest, słuchajcie, no nie wiem, to nie jest w ogóle tafla, to jest, nie wiem, czy jako rozświetlacz, bym nawet to nałożyła. Spróbujemy to, no, bo tutaj reszta to ciemne, wszystkie te błyski. Takie białe złoto. No nie. No nie, słuchajcie, jak ja lubię Nataszę. Ona błyski chyba nie umie. Maty ma piękne, bez błyski. Średnio. No nie, zobaczcie na to. To nie jest turbopigment i to widać. Dobra dziewczyny, nawet z daleka mi się nawet ten makijaż podoba. Podoba mi się to, co widzę. Myślałam, żeby zrobić, wiecie, jeden makijaż chłodny, drugi ciepły, drugi jeden ciemniejszy, drugi bardziej różowy, ale nie będę szła w ten sposób. Widzicie, co tu wyczarowałam. Może jeszcze troszeczkę, słuchajcie, pójdę w górę. Co wy na to?
Tylko właśnie wiecie, to W3 jest niby, to jest ciemny brąz, natomiast to jest brąz taki satynowy. O Jezu. I ja właśnie nie wiem, czy ja mam tą satynę właśnie, czy ja bym chciała. Wiecie, tą satynę, aż tak, niby tego tak nie widać. To trochę jak brąz, ale ja nadal nie wiem, czy bym chciała tą satynę tak. To jest taki satyna, ale z daleka wygląda na mat. Nie umiem tego wam określić. Nie wiem, czy to dobrze określam. Po prostu z daleka mi to wygląda na mat, natomiast w samej palecie to jest satyna. Dobra. Mam nadzieję, że wam się moje oczy podobają. A to jakie zrobiłam? Zrobiłam jak umiałam, tak jak chciałam. Ogólnie paleta poprawna. Jakościowo super. Co do błysków, no to sami widzicie, że nie jestem zadowolona. Ale sama paleta w sobie jest fajna, jest pigment ma fajny, podoba mi się i mam nadzieję, że Wam też. Zaraz dokończę makijaż twarzy i przejdziemy do rozświetlacza. Kolejnym kosmetykiem, jakim tutaj mam, jest rozświetlacz. Jest to rozświetlacz od YSL i opakowanie jest piękne, złote. To pudełeczko. W środku jest, ojejku, w kartoniku. No i oczywiście jest piękny rozświetlacz. Ja mam go w odcieniu w ogóle, czekajcie, 01. Przepiękny, szczerze. Tylko podkład chyba od YSL. Albo nie, mam podkład, tak. Nakładałam na wesele. Bardzo dobrze mi się sprawdza. Tego rozświetlacza byłam bardzo ciekawa. Opakowanie jest śliczne, takie wiecie, poduszeczkowe. No i piękny, piękny jest. Jestem bardzo ciekawa. Dobra, zanurzamy pędzelek. Patrzymy. Otwieram go w ogóle razem z Wami. Tutaj razem z Wami będę go używać oczywiście.
Jeszcze może podświetlę troszkę. O! Jest teraz prześwietlona, ale okej. Dobra, widać ten błysk. Wcześniej jakoś tak nie widziałam tego błysku. Nie wiem. Piękny, ale on jest elegancki, wiecie? To nie jest, ja myślałam w ogóle, że to będzie, wiecie co, tafla. Nie, to nie jest taka tafla, jak ja myślałam. O, to jest blask, ale elegancki. Naprawdę, ja myślałam, że to będzie, wiecie, tafla, taka matko z kosmosu. Nie, to nie jest taki, to nie jest tego typu rozświetlacz. Nie, to jest rozświetlacz właśnie elegancki. Taki, wiecie, znowu prześwietlona. Ja już sama nie wiem. Teraz może będzie widać? Nie wiem. Widzicie, on jest, widzicie? W ogóle mam bardzo matujący puder więc na sobie, więc no nie wiem, mam nadzieję, że tu coś widać. Widać, że dla mnie ten rozświetlacz, kurde, czy to jest zależne od na skórze, no nawet nie wiem, czy to jest widać rozświetlacz, czy to jest taka właśnie biała poświata. Szczerze jestem troszeczkę rozczarowana. Myślałam, że błysk będzie większy, a to jest taka po prostu poświata. No nie wiem. No nie, jakoś jestem rozczarowana. Rozczarowana jestem tym rozświetlaczem. Miałam takie nadzieję, nawet powiedziała, że miałam większe... Jak się przybliżę, to widać. Nie wiem. Miałam większe nadzieję na ten rozświetlacz niż na paletę. Ej. Nie wiem. Wiecie, ja jestem sroką. Dla mnie, jeżeli rozświetlacz jest... Dla niektórych rozświetlacz może być super, a mniej drobinkowy jeszcze wolę jest usta. I po prostu, wiecie, uwielbiam rozświetlacze, które wiecie, z kosmosu. Może tutaj. Ale jakoś nie widzę tego zachwytu. Wiecie? Jeszcze z bliska się przyjrzę. No jest fajny, coś tam widać, ale jak dla mnie to on nie robi jakiejś takiej, wiecie, wielkiej roboty. No sorry. Prędzej Rare Beauty bym nałożyła niż to. Ale i tyle. Tyle mam drogich nowości, dziewczyny. Jeżeli chodzi o paletę, no to jest wspaniała i mogę Wam polecić z czystym sercem. Nie wiem, jestem trochę zbyt blada. Puder mam taki, wiecie, niby matujący, ale niby taki jest niby transparentny, a troszkę bieli. No ale co do palety, no jest wspaniała. To jest przepiękna paleta. Nie jestem zawiedziona błyskiem, bo błysk jest taki... Gdzie ten błysk? Tyle. No, maty są przecudowne, są maślane, są masełkowe, są satynowe. Tutaj są też satynowe. Bardziej te to są takie bardziej satyna, te ciemniejsze, tu są bardziej maty. No, piękna jest paleta. Co do błysku jestem zawiedziona. Ale ogólnie paleta jest super i zdecydowanie polecam. W ogóle bardzo fajnie, podoba mi się dobór kolorystyczny, zarówno ciemne, jak i jaśniejsze jakieś te kolorki, świetnie. Tak się zastanawiam, tutaj są, można chyba wyciągać jakoś te cienie. Nie wiem i chyba nie będę próbować. No, jak widziałyście przed chwilą, no rozświetlaczem jestem zawiedziona. Nie wiem, ja jeszcze go przetestuję. Ja jeszcze spróbuję, może to jest ta, wiecie, wierzchnia warstwa, ale tutaj najpierw na paluchu, wiecie, o, pięknie. Ale nałożony na dłoń niby też coś ładnie całkiem odbija. A na twarzy, no, nie ten błysk. Nie ten błysk. Nie wiem. No nie wiem. Nie jestem na nie jakoś tak jestem. Powiedzcie, czy miałyście, macie którąś z tych rzeczy lub miałyście i jakie jest wasze odczucie względem nich, bo ja po prostu może mam zbyt duże oczekiwania i dlatego może nie powinnam się w ogóle nastawiać na kosmetyki, wiecie, czy będę fajny, czy nie, że będzie ekstra, bo to jest wyższa półka, więc będzie super. I później się jestem zawiedziona, bo było kiepsko, bo mi się coś nie podobało, bo mi się coś nie sprawdziło, bo nie było tak jak, nie wiem, na TikToku, na YouTubie, na Instagramie, tak jak inni piszą. No nie. Dobra, kochane, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne. Myślę, że za jakiś czas na pewno coś nagram. Buziaczki.